Cześć, słuchajcie, postanowiłem nagrać materiał dotyczący inwestowania w nieruchomości zagraniczne w takich krajach jak Hiszpania, Dubaj, Cypr i tak dalej, chociażby z tego względu, że dostaję sporo zapytań, czy warto w takich krajach jest inwestować. Ja ogólnie sam osobiście mam doświadczenie z inwestowania w nieruchomości za granicą, ale i mam masę informacji ze strony naszych klientów, którzy z nami sprzedają nieruchomości i kupują, czy to inwestycyjnie, czy też dla siebie taką nieruchomość za granicą, ale oczywiście to jest bardzo mały odsetek. Głównie osoby inwestują tam po prostu pod kątem czystego czerpania korzyści z tytułu wynajmu takiej nieruchomości. I teraz w takim filmie, który udostępnię już ten weekend, przedstawimy sobie plusy i minusy płynące ze zakupu nieruchomości za granicą i porównamy to sobie z rynkiem w Polsce z perspektywy polskiego obywatela. Jakie to niesie ze sobą korzyści oraz ryzyko. Jak wyglądają kwestie podatkowe, kwestie płynności rynku, bo to jest dosyć istotne. To nie sztuka jest kupić tylko nieruchomość, czy ja faktycznie ją później spieniężę. I jak wygląda kwestia w ogóle samej obsługi takiej nieruchomości, czy chcę korzystać z firmy zewnętrznej, która nawet przy wynajmie krótkoterminowym potrafi pobrać do 30% marży, więc to jest dosyć istotne. Wiadomo, nieruchomość to też nie jest inwestycja na giełdzie, więc ona też wymaga ciągłego, można powiedzieć, inwestowania w jakieś tam naprawy, usterki i tyle. To nie jest tak, że kupimy, nas nic nie interesuje i czerpiemy tylko zyski. Więc ja to mówię Wam z własnej perspektywy, a na przykład wrzucę na temat też taką nieruchomość, którą miałem w Wielkiej Brytanii i na przykład cieszę się, że ją spieniężyłem, bo dla mnie dosyć istotne są aspekty gospodarcze, społeczne i polityczne, a nie oszukujmy się, że w Wielkiej Brytanii nie dzieje się dobrze. I chociażby takie aspekty warto wziąć pod uwagę. I będę zawsze zwolennikiem, że jeśli chcesz zainwestować za granicą, rób to na pewno w krajach, gdzie dominuje system zachodni. To jest bardzo ważne. Więc słuchaj, jeśli zainteresował Cię ten materiał, daj znać w komentarzu, czy chciałbyś nagrać coś podobnego, a już ten weekend wlatuje materiał na kanał YouTube. Trzymaj się, cześć.